Jeśli jesteś inwestorem i szukasz działki pod budowę, to zapewne zainteresuje Cię moja oferta. Ale zanim o niej w szczegółach, zapraszam do obejrzenia jej z lotu ptaka. Działka ta jest przeznaczona pod zabudowę bliźniaczą dwulokalową. Dedykowany projekt przewiduje trzy podwójne bliźniaki, dające w sumie 12 mieszkań. Wybór tego gruntu zapewni dużą oszczędność czasu oraz pieniędzy z racji na uregulowany i opłacony dostęp do wszystkich mediów, takich jak prąd, gaz, kanalizacja oraz woda. Miejsce to jest świetnie skomunikowane. Od ścisłego centrum Głogowa dzielą Cię tylko 2 minuty. Na autostradę dojedziesz w 5 minut, a do Rzeszowa dostaniesz się w zaledwie kilkanaście minut. Cena działki przekłada się na bardzo dobrą rentowność. Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji, to zadzwoń albo napisz i umów się na spotkanie. Do zobaczenia!